Jesteśmy po meczu trzydziestej drugiej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Legia Warszawa, Jagiellonia Białystok, wynik pięć do jednego. Jest z nami szkoleniowiec zespołu gości, pan Adrian Siemieniec. Panie trenerze, bardzo poproszę o podsumowanie spotkania z pana perspektywy.
Dobry wieczór. Na samym początku chciałem pogratulować Legii zwycięstwa i przede wszystkim przeprosić naszych kibiców, bo no bardzo dotkliwa porażka i oczywiście nie tak sobie wyobrażaliśmy to i zdajemy sobie sprawę, jak ważny to był dla nich mecz. Chcieliśmy naprawdę dzisiaj zrobić wszystko, żeby dać im tą radość, żeby, żeby dać im tą dumę i, i myślę, że ta pierwsza połowa o tym świadczyła. No niestety skończyło się dużym rozczarowaniem, bólem i, i zawodem. No jest nam źle z tym, no ale taki jest sport. Wiem, że tak, to są takie, takie puste słowa czasami, ale no najłatwiej teraz by było spuścić głowy i nic z tym nie robić. To jest trudna porażka, ale, ale musimy to w głowach przezwyciężyć i najlepszą odpowiedzią jest kolejny mecz u siebie z Cracovią i, i tam musimy pokazać tą złość i to, że, że chcemy jak najszybciej zmazać plamę, bo, bo mieliśmy dobry okres i, i, i gry, i punktowej, i punktowy i, i ta pierwsza połowa szczególnie potwierdziła, że jesteśmy w dobrej dyspozycji. Ehm, dwie rzeczy moim zdaniem. Pierwsza to trzy tak naprawdę. Pierwsza to, to nieskuteczność przy stanie tam jeden zero, czy, czy nawet przy stanie e, chyba jeden jeden, jeżeli, jeżeli się mylę tutaj, to, to proszę mnie poprawić. No mieliśmy sytuacje, które, które powinny zakończyć się bramką, jeżeli, jeżeli gra się na, na Legii i nie wykorzystuje się takich sytuacji, to ciężko e, naprawdę myśleć o tym, żeby, żeby zapunktować. Druga sprawa to, to jest to, że no nie możemy bronić tak jako cała drużyna, i, bo pięć, pięć bramek straconych to, to nie jest kwestia indywidualnego błędu, tylko, tylko organizacji gry całej drużyny. I dzisiaj po prostu przeciwnik był bezlitosny i praktycznie wykorzystywał każdy nasz błąd. No, Legia to jest drużyna jakościowa i jeżeli chcesz wygrać na, na Łazienkowskiej, to, to naprawdę musisz zagrać bardzo dobry mecz, często bezbłędny, często wzorowy i jeszcze być skuteczny w ataku. My dzisiaj tego, tego wszystkiego nie, tego nie daliśmy w takim stopniu, jak, jakbyśmy tego od siebie oczekiwali. A do tego <laughs> trochę się śmieję, że, że mówię o tym elemencie przypadkowości w piłce i no na razie w tej, tej mojej przygodzie z Ekstraklasą takiego trenerskiego farta mi trochę brakuje, ale wierzę w to, że jak będę ciężko pracował i drużyna będzie ciężko też pracować na to, to to, to wróci. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do, zada- do zadawania pytań. Do Państwa dyspozycji są mikrofony. Bardzo prosimy.
Jerzy Kułakowski, Radio Białystok. Trenerze, kilka pytań mam tak naprawdę. Te dwie zmiany zrobione jednocześnie, Wdowika i Skrzypczaka, za nich weszli Stojinowicz i Lewicki. Rozumiem, że była to konsekwencja tego, że te bramki wpadały z tej strony, ale to niewiele zmieniło. Gdyby to na to pytanie na początek pan mógł odpowiedzieć.
Znaczy, no oczywiście nie jest tajemnicą, że mieliśmy z tej strony problem, ale no ta, ta dwójka zawodników troszkę stała się ofiarą tego, jak drużyna, jako, jako drużyna funkcjonowaliśmy w obronie i no nie, nie zrzucam tutaj dzisiaj na odpowiedzialności za, za porażkę, za stracone bramki na tą dwójkę zawodników. Po prostu już byliśmy w takiej sytuacji, że no musiałem szukać tam roszad, roszad personalnych, bo no ciężko jest tak jakby w, w, tych, w trakcie meczu pewne rzeczy skorygować z punktu widzenia taktycznego, bo, no bo nie jest łatwo zarządzać w tym momencie. E, wiedzieliśmy, jakie mieliśmy problemy w pierwszej połowie i, e, no i niestety nie skorygowaliśmy tego odpowiednio i znaleźliśmy to, co, co nie funkcjonowało, ale, ale nie wypełnialiśmy tych założeń dobrze, dlatego no, taki zespół jak, jak Legia obnaży takie, takie sytuacje po prostu.
Druga rzecz to jest to, że ja miałem przyjemność no przynajmniej w części uczestniczyć w odprawie przed meczem z Legią Warszawa. Tam Grzesiek Karłkowiec zwrócił uwagę, że Legia to jest bodaj najlepiej przygotowana fizycznie drużyna w tej części sezonu. Czy to mogła być też przyczyna tego, że was zdominowali po prostu w drugiej połowie? To różnica była ogromna.
No na pewno trzeba się nad tym pochylić. No, ja jestem osobą, trenerem, która, który, który zawsze, zawsze zacznie analizę od siebie i no zdecydowanie tutaj e, widziałem to, że brakło nam intensywności. Już, już mieliśmy problem z tą intensywnością w pierwszej połowie moim zdaniem, bo, e, bo no, byliśmy dobrze ustawieni, ale brakowało nam doskoku w odbiorze i pod polem karnym dużo Legia utrzymywała się przy piłce za dużo i miała swobodę wejścia w nasze pole karne i też o tym rozmawialiśmy w przerwie. No niestety też bardzo słabo weszliśmy w drugą połowę, bo praktycznie no, na samym początku straciliśmy już bramkę i, no i, i, no i ciężko się gra w tym momencie, to nie, oczywiście nie jest dla nas usprawiedliwienie, ale, ale mentalnie jeżeli wychodzisz dobrze nastawiony po, po dobrej pierwszej połowie i szybko dostajesz bramkę, no to no mówię, Legia to też jest bardzo jakościowa i doświadczona drużyna i jeżeli prowadzi u siebie, no to, no to pewnie nie wiem, jak to statystycznie wygląda, ale, ale to też nie jest tak łatwo przeciwnikom do tego meczu wrócić, a już na pewno ten, ten mecz na swoją korzyść obrócić, także no tak, tak to, tak to widziałem.
No i ostatnie pytanie, które musi paść. Zachowanie Marka Guala. Pan mówił o tym, że to jest profesjonalista. Pewnie jest.
Już zastanawiające było to, jak, jak on zareagował po zdobyciu gola. Nie cieszył się. To dopiero będzie zawodnik Legii Warszawa. To nie jest facet, który przyszedł z Legii i swojemu byłemu klubowi strzela gola, nie cieszy się, szanuje kibiców drużyny przeciwnej. Natomiast już całkiem takie, moim zdaniem, niefajne, nie fair było, kiedy niektórzy piłkarze Jagiellonii po porażce mieli łzy w oczach, a Mark obściskiwał się z trenerem Kostą Runjaiciem, miał banana na buzi po porażce jeden pięć. Ja wiem, że to jego kwestia podejścia do życia, może do, do piłki nożnej, ale moim zdaniem to też nie buduje atmosfery w drużynie. Nie wiem, jak pan to oceni, czy pan to widział, czy pan to obejrzy, ale niefajne to było, niefajne to było naprawdę.
Znaczy, dostałem podobne pytanie już w studiu Super Piątku. Pierwsza rzecz jest taka, że nie widziałem tego, więc no naprawdę ciężko mi, też nie mam powodu, żeby panu tak jakby w to nie ufać, ale też no, ciężko mi skomentować coś, czego nie byłem świadkiem. Eee, Na pewno ta sytuacja była trudna, była skomplikowana i, i wiem, że, że pewne rzeczy, pewne obrazki kibiców bolą i to jest zrozumiałe. No ale w tym wszystkim chciałbym kolejny raz powtórzyć, że, że Mark dla Jagiellonii do tej pory naprawdę zrobił, zrobił dużo i o tym też musimy pamiętać i wiem, że dzisiaj to wszystko jest podszyte naprawdę taką, takim bólem i, i smutkiem. Ja go też czuję, bo sam go mam w sobie, bo to, co nieraz już powtarzałem, też się czuję naprawdę związany z miastem i, i z klubem i no niesamowicie jest mi teraz przykro i no, no, no uczucie, które, które teraz czuję, nawet nie jestem w stanie go opisać słowami, no ale no wiem, że jestem odpowiedzialny za tą drużynę i, i, i ja muszę być tutaj silny i, i jak najszybciej z tym, z tym się uporać, także mm, odpowiadając na pytanie, no ciężko mi to skomentować, bo tego nie widziałem. Na pewno ta sytuacja była dla wszystkich nas skomplikowana, dla samego Marka też, ale no chciałbym w tym wszystkim też skupić się na tym, co było do tej pory dobrego, a, a było wiele rzeczy dobrego.